Za górami, za lasami, wcale znowu nie tak dawno temu. Żyła dostatnia rodzina, w której urodziło się dziecko.
A to tam.
Ponieważ świeżo upieczeni rodzice byli wpływowi, byli i z koneksjami, na chrzciny zaprosili dwanaście zaprzyjaźnionych wróżek. Znacie tą bajkę na pewno. Wróżek było przecież trzynaście, jednak jedna miała zły P R w lokalnej prasie, więc jej nie zaproszono.
La, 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 la. O, cukiereczki pyszne.
Ojej, ale ja chcę zostać!
Nie, nie, córonka, tylko to najnowsze.
Nie, tak to dokładnie.
Masz cukierka, idź. Córonka, proszę, proszę. Przepraszam państwa.
Po uroczystej wieczerzy każda z wróżek podchodziła do kołyski i składała zaklęcie, wymawiając magiczne słowa.
Życzę ci, żebyś był zawsze uśmiechnięty i bogaty.
Życzę ci, by twoja cera była biała jak śnieg, usta czerwone jak krew, a włosy czarne jak...
Wróć! Nie ta bajka.
Życzę ci szczęścia, zdrowia i byś kochał zwierzęta.
Jednak gdy jedenasta wróżka odchodziła od kołyski, wnet weszła ta niezaproszona. Wyrywając się z rąk bodyguarda, podeszła do kołyski i powiedziała.
Przez to, że nie byłem zaproszony, życzę ci, abyś resztę swego życia spędził w kamieniołomach i kopalniach, ciężko pracując, a twoje ręce pochłaniały się bumblami i pęcherzami.
Za co? Jedna? Wiecie przecież, że została nam jeszcze jedna wróżka. Podeszła ona do kołyski i powiedziała.
Niestety nie mogę cofnąć zaklęcia poprzedniego magika. Natomiast życzę ci, żebyś spędził życie w kamieniołomach, znajdując tam agaty, ametysty i inne różne minerały, które będą cieszyły ciebie i innych ludzi. Gdy będziesz znajdował te minerały, zapomnisz o pęcherzach i bąblach, które ci będą biegać na ręku.
Daj kamienia, daj kamienia, daj kamienia, daj kamienia, daj kamienia.
I teraz już wiecie, skąd wzięli się agatowcy.
Policja skarbowa! Przygotować agaty do oclenia. Wszystkie! Wszystkie!
Ale pani Virginia jest no.
Wszystkie!
Wszystkie?